Witam Was bardzo serdecznie w 18 vlogmasie. Na śniadanko wlatują kanapeczki i serek wiejski i zaraz biorę się do roboty. Dobrze. <laughs> Jaki agresywny wstęp. Skończyłam całą pracę komputerową, jest godzina 12, więc git. I muszę w sumie uczesać włosy i będę jechała znowu na zakupy do Action, bo ostatnio nie byłam, a pokończyły nam się wszystkie rzeczy do sprzątania. Jakieś płyny, worki na śmieci, ręczniki papierowe, no wszystko co leci, więc muszę to koniecznie kupić. I chcę iść do Rossmanna, bo muszę tam kupić... Nie pamiętam co, ale coś sobie na pewno zapisałam, bo pamiętam. Ale poza tym teraz w Rossmannie widziałam na TikToku są te żółte metki, czyli są jakieś wyprzedaże i podobno są pędzle z Real Techniques po 10-20 zł z prezentów świątecznych, więc ja bym chciała tu upolować, bo uwielbiam pędzle z Real Techniques. To chciałam powiedzieć. Ubrałam się bardzo zimowo i jadę tam. Uciekam po prostu z tego wiercącego domu. Wróciłam, Boże mordki, jaki miałam problem z zaparkowaniem pod domem. Tragedia, w ogóle nie było miejsca. Co kupiłam w Action? Oto co kupiłam w Action. Oto co kupiłam w Action, dosłownie same pierdoły, jakieś do czyszczenia chaty, ręczniki papierowe, papier do pieczenia, gąbki, płyn i sól do zmywarki, takie laseczki, akurat to fajne, bo były na promocji. Moja ulubiona maskara do włosów, która super mi przytrzymuje baby hairy. Jakiś płyn do mycia naczyń, coś do prania, worki na śmieci i chyba najciekawsze, kupiłam taką wtyczkę, którą można sobie ustawić czasowo, na przykład właśnie do lampek świątecznych, żeby wiecie, tyle prądu nie szło. Najciekawsze rzeczy kupiłam zdecydowanie w Rossmannie, z góry mówię, że wszystko było na promocji. Ten tonik z Bielendy, z tej żółtej serii Super Lab, podobno jest ekstra. Ma w sobie niacynamid i słyszałam na jego temat bardzo dużo pozytywnych opinii, więc się skusiłam na promocji. Przepraszam, tak krzyczę, ale po prostu słyszycie, co się dzieje. Kupiłam płyn micelarny z Bielendy, on jest mega spoko. Konturówkę do ust ze Stars from the Stars, to jest Waterproof Eye and Lip Pencil Blanket i to jest, słuchajcie, odcień. Teraz dopiero 01 Cozy Nude, zaraz wam zrobię swatcha, bo to jest przepiękny, chłodny kolor. I kupiłam mgiełkę z Guessa do ciała Red, bo pachnie przepięknie taką trochę wiśnią, czereśnią, pięknie pachnie. I najlepsze jest to, że to jest ta większa pojemność, 250 ml, a ta mniejsza, czyli 125, była droższa. <laughs> Taka była promocja, więc wzięłam. To jest swatch tej konturóweczki ze Stars from the Stars, no jest przepiękna. Dlatego jak lubicie makijaż ust i lubicie tego typu rzeczy, to łapcie. Łapcie, screenujcie i lećcie do Rossmanna. Ale w ogóle na aplikacji mi pokazywało, że już nie ma w żadnym Rossmannie w Poznaniu, a w tym, w którym byłam, znalazłam 3 sztuki, więc wzięłam. Będę właśnie zaczynała zajęcia, a potem posprzątam mieszkanie.
Czy to restauracja pod złotymi łukami? <laughs> Idziemy na drwala. Zakręcone fryteczki i kanapka drwala. Dzisiaj testuję z chrzanem. <laughs> Mhm. Chociaż mało jest ten chrzan wyczuwany. Wyczuwalny. Mało.
Ale na środku jest więcej.
Może na środku, no. Ale dobra. Mało tego chrzanu. Rzeczywiście sos chrzanowy z wieśmaka. Więc jak lubicie wieśmaka, to polecam. Kochani, u nas po prostu wielka produkcja pierników. Patrzcie, jak Natala tutaj pięknie wykraja. Znaczy, wywałkuje. Co to jest?
Samochód?
Samochód chyba, no. Haha. <laughs>
Czuję się jak piekarz.
Piekarz. Jest z nami też Oliwia, ale dostałam zakaz nagrywania jej, więc niestety wam nie pokażę.
Bo dzisiaj nie czuję się, żeby content robić.
A w ogóle tak pachnie tymi pierniczkami, słuchajcie, że naprawdę.
Ale nie czuję, mam tak zatkany nos, że muszę chyba go przeczyścić.
O, nasz brudny, piękny piekarnik. Oczywiście, że tak.
Ja mam jeszcze brudniejszy w domu.
<laughs> Ale pierwsze pierniczki już się pieką. Uuu. Będę wykrajać piernika. Albo pierniczynkę raczej, bo ma kokardkę. O, Oliwia się pojawiła. Dzień dobry.
No, tak jak myślałam, nie jestem w stanie na content. Ale patrzcie, jakie mam kolczyki.
Ale teraz nie mamy gdzie ich położyć, musisz kłaść obok tutaj, bo teraz jest blaszka.
O no!
Bitch, tutaj!
A! O, jest.
Patrzcie, jakie mam kolczyki za jedyne 50 zł.
Za jedyne.
Nie no, to były 3 sztuki, znaczy nie!
Trzy pary. Będzie dużo serduszek w naszych pierniczkach, bo mamy same takie foremki. Taka spódniczka. Jakie słodkie. Tam Oliwii serduszka. Oliwia kratka.
Bo ja manifestuję miłość za kratami. Nie, nie manifestuję tego, bo jak ja tak gadam, to...
Pozdrowienia do więzienia. <laughs> PDW.
Naprawdę. Ja nie wiem, dlaczego ja kiedyś myślałam, że to faktycznie znaczy PDW, to nie znaczy policja, ojej, pozdrowienie do więzienia, tylko to znaczy policja do... Mogę przeknąć?
Możesz.
Policja do k***ania, tak myślałam. Ale niestety, znaczy może istety, uświadomili mi mój błąd.
Pierniczkowy po 10 minutach, to są moje. Tylko ten mi się podoba, ale w sumie są cute, mają vibe. Natala robi piernika na konkurs, ale to potem wam opowiem, o co chodzi. A tam Oliwii. I co takiego fajnego teraz rysujesz? Fajnie to wygląda. Są oczy?
Tak, i to jest nos, tylko jakiś trochę chory psychicznie.
<laughs> Ale fajne.
To znaczy miłość bezgraniczną, bezwarunkową.
Mhm. Tak.
To znaczy miłość niedostępną, taką za kratami, bo jest po prostu niedostępna dla nieosiągalna.
Za kratami? No.
To taka miłość z mankamentami, a to nic nie symbolizuje, bo czasami w życiu nie wszystko musi wszystko coś znaczyć.
No. Mieć sens. Bardzo sensowne to było, Oliwia.
Tak, a to twarz, bo tak.
I tak wyglądają pierniczki konkursowe. Wam na Instastory jest <laughs> teraz głosowanie, ale wam mogę powiedzieć, możecie napisać w komentarzu, który wam się najbardziej podoba. Mam...
Powiedz, że moja miała rękę, ale straciła.
Tak, <laughs> pamiętam. To jest pierniczek Natalki, jest mega słodki. To jest mój pierniczek, a to jest pierniczek Oliwii, ale tu uwaga, stracił rękę, była amputacja ręki. Tak wyglądają nasze pierniczki konkursowe. <laughs>